Jak nauczyć dziecko rozpoznawania uczuć oraz radzenia sobie z nimi, aby wspierać interakcje z innymi? Dzieci autystyczne, jak już wspominałam, mają problemy z rozpoznawaniem uczuć, dlatego trzeba je tego nauczyć. W pierwszym rzędzie moją sprawdzoną metodą jest przede wszystkim pokazanie, jak wygląda osoba, która na przykład się złości, jest zmęczona, jest chora i tak dalej. Wyjaśnienie krok po kroku prostymi słowami, jak się wtedy czuje ciało. Na przykład, że jak jesteśmy zdenerwowani, to tutaj czujemy się nieprzyjemnie, możemy drżeć, mam, jesteśmy przestraszeni, mamy większe oczy i tak dalej, i tak dalej. Jak jesteśmy zmęczeni, to się nic nam nie chce. Pokazujemy tą postawę ciała, mówimy, jak się czujemy w danym ciele. To ćwiczenie tak naprawdę pomaga nam też samym budować świadomość swojego ciała, bo przeważnie nie myślimy o tym, jak się czujemy, kiedy jesteśmy zestresowani, szczęśliwi, smutni czy zmęczeni, prawda? Ja też pokazywałam to na, ksią- na specjalnych książeczkach uczących o emocjach, na różnych obrazkach, na zdjęciach, na swojej mimice, czy na specjalnych programach dla dzieci na YouTubie dotyczących rozpoznawania emocji. Ponadto warto też z dzieckiem rozmawiać o jego zmartwieniach. Ta rozmowa nie musi przebiegać w sposób tradycyjny, bo dziecko autystyczne może wolić Ci wysłać o tym maila, es em esa, pokazać obrazek, czy też pokazać na zabawkach, co czuje. Jeżeli chcesz zachęcić dziecko do rozmowy, to najpierw sama czy sam zacznij do niego mówić, na przykład poprzez wspominanie jakiegoś miłego wydarzenia, bo to może zachęcić dziecko do interakcji. Również mogą być przydatne takie skale stresu, czy właśnie pomoce wizualne obrazujące emocje. I taka skala stresu na przykład może pomóc dziecku ci pokazać, wyjaśnić, jak bardzo się czuje, jak bardzo czuje daną emocję. I ta skala może być na przykład pięciostopniowa, w różnych kolorach i każdy, każdy kolor to jest inny, inny numer, bo dzieci takie lubią też numery. Na przykład spokojny to może być numer jeden, zielony, prawda? Dwa, żółty, lekko, troszkę zdenerwowany, trzy i tak dalej, i tak dalej. Tak więc dzięki temu dziecko też będzie bardziej świadome tego, jak bardzo coś czuje i będzie mogło Ci to też wyjaśnić, dlatego będziesz mógł czy mogła wybrać lepszą, lepiej dostosowaną do danego nastroju dziecka skalę. I jeszcze raz powtarzam, techniki relaksu naprawdę pomagają. To zresztą każdemu, do każdego zachęcam, bo dzieci autystyczne mają szczególną skłonność do lęków, fobii, strachu, czują intensywniej, bardziej się stresują I techniki relaksu po prostu pomagają lepiej uporać się z tym stresem, czynią bardziej odpornym na stres, a poprawiają też oczywiście zdrowie, bo wzmacniają układ immunologiczny, dlatego warto regularnie robić je z dzieckiem, ale żeby robić je z dzieckiem, to trzeba je robić też samemu, pokazywać dziecku, jak to się robi. Ja na przykład e, zachęciłam bez słów moje dziecko do medytacji, kiedy po prostu siadałam przy nim, zamykałam oczy i wprowadzałam się w stan medytacji. To zaczął mnie mały po prostu naśladować. Wiele dzieci lubi naśladować, więc własnym przykładem możemy je zachęcać do pozytywnych zachowań. Jeżeli potrzebujesz wiedzieć więcej, zapraszam na mój darmowy kurs online na astrosalus kropka pl ukośnik kursy myślnik online dotyczący autyzmu wczesnodziecięcego oraz na inne szkolenia, które tam znajdziesz. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie. Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.